Dzień dobry, dziś opowiem Wam historię, która mrozi krew w żyłach. To opowieść o tym, co mogło się wydarzyć pewnej ciemnej nocy tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w murach głównego cesarskiego mauzoleum Rosji. Co tak naprawdę kryły marmurowe sarkofagi rosyjskich carów? Czy to prawda, że grobowiec jednego z cesarzy okazał się pusty, potwierdzając wielowiekową legendę o jego potajemnej ucieczce? Co takiego zobaczyły zahartowane czekistowskie oczy w zniekształconej twarzy, zastygłej w grymasie śmiertelnego przerażenia, że w panice rzuciły się do ucieczki? I co najważniejsze, czy rzeczywiście duch Piotra Wielkiego powstał ze swojego grobu, aby po raz ostatni spojrzeć w oczy tym, którzy ośmielili się zakłócić jego wieczny spoczynek? Ta historia pełna jest pogłosek, tajnych raportów i przerażających świadectw, które przez dziesięciolecia rozpalały umysły. Przejdziemy razem przez ten labirynt tajemnic, oddzielimy prawdę od fikcji i na koniec dowiemy się, co naprawdę wydarzyło się w Soborze Pietropawłowskim, gdy nowa władza postanowiła zajrzeć do grobów starej. Ale aby zrozumieć skalę tej zagadki, trzeba najpierw uświadomić sobie, jakie niezliczone skarby, jak głosiły pogłoski, były przechowywane pod tymi sklepieniami. Wszystko zaczęło się w czwartym wieku naszej ery, kiedy Konstantyn, pierwszy cesarz, który przyjął chrześcijaństwo, wzniósł w swojej nowej stolicy, Konstantynopolu, wspaniały kościół świętych apostołów. Zaprojektował go nie tylko jako świątynię, ale jako majestatyczne mauzoleum dla siebie i swoich potomków. Miejsce, gdzie dynastia miała spoczywać na wieki. Prawie półtora tysiąca lat później, na drugim końcu Europy, młody rosyjski car Piotr Aleksiejewicz, torując okno na Europę i budując swoją nową stolicę na bagnach, zainspirował się właśnie tą ideą. Postanowił, że jego dzieło Sobór Pietropawłowski w samym sercu twierdzy o tej samej nazwie stanie się nie tylko główną świątynią Sankt Petersburga, ale także mauzoleum dla niego i wszystkich przyszłych władców Rosji. Los chciał, że sam Piotr nie zobaczył soboru w jego ostatecznym blasku. Kiedy opuścił ten świat, budowa wciąż trwała, a jego szczątki spoczywały przez sześć lat w tymczasowej, drewnianej kaplicy. Dopiero po zakończeniu prac jego trumna została uroczyście przeniesiona pod kamienne sklepienia, dając początek wielkiej cesarskiej nekropolii. Od tego momentu przez dwa stulecia znajdowali tu swoje ostatnie miejsce spoczynku prawie wszyscy rosyjscy monarchowie, począwszy od samego Piotra Pierwszego, a skończywszy na jego prawnuku, potężnym Aleksandrze Trzecim. Wyjątków było tylko kilka. Młody Piotr Drugi, wnuk wielkiego reformatora, zmarł na ospę w Moskwie i został pochowany tamże, w Soborze Archangielskim na Kremlu, obok starożytnych moskiewskich carów.
Niemowlę cesarz Iwan szósty Antonowicz, obalony i spędził całe życie w niewoli, został bezlitośnie zgładzony w twierdzy Szlisselburg, a miejsce jego pochówku do dziś pozostaje tajemnicą. I oczywiście ostatni cesarz, Mikołaj drugi, którego tragiczny los zakończył się w piwnicy domu Ipatiewa, a szczątki zostały pospiesznie ukryte gdzieś pod Jekaterynburgiem. Ale w soborze spoczywały nie tylko koronowane głowy. Obok nich znaleźli swoje miejsce spoczynku dziesiątki wielkich książąt i księżnych, ich dzieci i małżonków, cała cesarska rodzina. Ceremonie pogrzebowe Romanowów otoczone były przepychem i bogactwem, które oszałamiały wyobraźnię. W osiemnastym wieku i aż do lat trzydziestych dziewiętnastego stulecia zmarłych cesarzy i cesarzowe chowano w złotych koronach inkrustowanych drogocennymi kamieniami. Ich ciała poddawano skomplikowanemu procesowi balsamowania, po czym wystawiano je na pożegnanie w żałobnych salach pałaców. Ale był też jeszcze jeden, bardziej tajemny rytuał. Serce monarchy jako ośrodek jego ducha i woli wyjmowano, balsamowano oddzielnie i umieszczano w specjalnym, drogocennym naczyniu z czystego srebra. Pozostałe organy wewnętrzne wkładano do innego naczynia. Na dzień przed główną ceremonią pogrzebową relikwie te opuszczano na dno wykopanego grobu i dopiero potem umieszczano tam główną trumnę. Początkowo nagrobki w soborze były skromne, wykonane z białego alabastrowego kamienia. Ale w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku, podczas zakrojonej na szeroką skalę rekonstrukcji soboru, postanowiono zastąpić je trwalszymi i wspanialszymi płytami z szarego karyjskiego marmuru, surowego i uroczystego. Na nagrobki te w zwykłe dni kładziono ciemnozielone lub czarne sukno z wyhaftowanymi złotem cesarskimi herbami, a podczas wielkich świąt kościelnych i państwowych przykrywano je luksusowym złotym brokatem obszytym śnieżno-białym futrem gronostaja. W połowie dziewiętnastego wieku moda znów się zmieniła. Pojawiły się nagrobki z olśniewająco białego włoskiego marmuru kararyjskiego, który ceniono za jego czystość i szlachetność. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku cesarz Aleksander drugi wydał dekret. Wszystkie stare nagrobki, które się zestarzały lub nie były wykonane z marmuru, należy zastąpić nowymi z białego kamienia według jednolitego wzoru. Wtedy właśnie wykonano piętnaście identycznych białych marmurowych sarkofagów, tworzących jednolity i surowy zespół. Jednak jego syn Aleksander trzeci, znany ze swojej miłości do rosyjskiego stylu i monumentalności, uznał taką jednolitość za zbyt skromną dla swoich rodziców. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku rozkazał zastąpić białe marmurowe nagrobki na grobach zabitego przez narodowolców Aleksandra drugiego i jego małżonki Marii Aleksandrowny czymś zupełnie wyjątkowym. Tak powstały dwa unikalne sarkofagi, które do dziś zadziwiają zwiedzających sobór.
Dla cesarza wykonano monolityczny nagrobek z ciemnozielonego ałtajskiego jaspisu, a dla cesarzowej z delikatnie różowego uralskiego rodonitu, zwanego również orlecem. Te gigantyczne kamienne bryły przewożono z odległych o tysiące kilometrów miejsc i obrabiano przez najlepszych mistrzów kraju. Pod koniec dziewiętnastego wieku miejsc w soborze już praktycznie nie było. Nekropolia była przepełniona. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku decyzją cesarza obok soboru rozpoczęto budowę oddzielnego mauzoleum wielkoksiążęcego. W latach tysiąc dziewięćset ósmym do tysiąc dziewięćset piętnastego pochowano w nim trzynastu członków rodziny cesarskiej. W ten sposób do feralnego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Soborze Pietropawłowskim i przylegającym do niego mauzoleum zgromadzono ogromną ilość klejnotów. Złoto, srebro, diamenty, rzadkie kamienie. Wszystko to leżało nie tylko w sejfach zakrystii, ale także w samych grobach, pod ciężkimi marmurowymi płytami. Takie bogactwo nie mogło nie przyciągać uwagi. I pierwsze próby dotarcia do niego rozpoczęły się na długo przed rewolucją, a wraz z nadejściem nowej władzy zagrożenie stało się realne jak nigdy dotąd. Pogłoski o skarbach carskich grobowców rozpalały nie tylko umysły awanturników, ale i całkiem szanowanych osób. Już w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku w czasopiśmie Zapiski Ojczyste ukazała się ciekawa notatka. Opowiadała o podróży po Rosji słynnej francuskiej pisarki Madame de Staël. Będąc w Petersburgu, zapragnęła zabrać ze sobą niezwykłą pamiątkę, kawałek tkaniny z grobowca samego Piotra Wielkiego. Bez wahania dama spróbowała niezauważalnie odciąć fragment brokatu z nagrobka cesarza. Jednak jej manipulacje nie umknęły czujnemu kościelnemu stróżowi. Wybuchł cichy skandal i madame została zmuszona do pospiesznego wycofania się z soboru, nie zdobywszy upragnią-, upragnionego trofeum. To był oczywiście raczej kuriozalny przypadek. Poważnych zamachów na mauzoleum nie było, dopóki kraj nie został zalany rewolucyjnymi burzami. W lutym tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy monarchia upadła, rząd tymczasowy, który doszedł do władzy, próbował uratować choć część skarbów Soboru Pietropawłowskiego. Powołano specjalną komisję, która przeprowadziła spis i ewakuację najcenniejszych przedmiotów. Jednak już jesienią tego samego roku, w przededniu bolszewickiego przewrotu, z soboru wyniesiono praktycznie wszystko, co przedstawiało wartość materialną. Zniknęły drogocenne wieńce, nagrobne i jubileuszowe medale z czystego złota, srebra i porcelany. Zostały zdjęte i zapakowane starożytne ikony w drogich okładach, masywne srebrne krzyże i lampy. Wśród wywiezionych był i unikalny srebrny płaskorzeźba Piotra Wielkiego, a nawet korona Orderu Maltańskiego, wysadzana diamentami, która zdobiła nagrobek Pawła Pierwszego. Cały ten bezcenny ładunek został wysłany specjalnym pociągiem do Moskwy, gdzie, jak przypuszczano, będzie bezpieczniejszy.
Ale po drodze skarby w zagadkowy sposób zniknęły. Ich śladów nigdy nie znaleziono. Czy rozpuściły się w chaosie wojny domowej, czy zostały potajemnie sprzedane za granicę, czy też osiadły w czyichś prywatnych kolekcjach, do dziś nie wiadomo. Jednak wtedy, w siedemnastym roku, samych grobów cesarzy nikt nie otwierał. Ale to właśnie to częściowe rozgrabienie zrodziło w narodzie silne przekonanie, że główne skarby wciąż tam są, pod ziemią. W umysłach zwykłych ludzi rysowały się obrazy niesamowitego luksusu. Zmarli monarchowie leżą w trumnach, ukoronowani złotymi koronami, ich serca spoczywają w masywnych srebrnych naczyniach, a ciała odziane są w mundury wyszywane drogocennymi kamieniami i orderami. Marzenie o dotarciu do tych bogactw nie dawało spokoju zarówno zwykłym awanturnikom, jak i przedstawicielom nowej władzy ludowej, która pilnie potrzebowała środków. I wkrótce po kraju rozeszła się mrożąca krew w żyłach historia o tym, jak czekistom w końcu udało się do nich dotrzeć. W latach trzydziestych wśród rosyjskiej emigracji zaczęły aktywnie krążyć pogłoski, że jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku bolszewicy w ścisłej tajemnicy dokonali tego, czego tak wielu się obawiało – otwarcia cesarskich grobowców. Mówiono, że ciała zostały ekshumowane, spalone w piecach krematorium, a wszystkie kosztowności skonfiskowane na rzecz głodującego Powołża. Prawdą jest, że nikt nigdy nie widział żadnych oficjalnych dokumentów ani wiarygodnych dowodów na tę procedurę. Niemniej jednak domysłów i mrożących krew w żyłach opowieści było aż nadto. Prawdziwą sensacją stała się publikacja w paryskiej gazecie Ostatnie Wiadomości dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Artykuł, którego autorem był znany biały emigrant Borys Nikołajewski, ukazał się pod krzyczącym nagłówkiem Grobowce rosyjskich cesarzy i jak bolszewicy je otwierali. Była to dramatyczna, pełna makabrycznych szczegółów opowieść, która natychmiast rozeszła się po całym świecie. Nikołajewski twierdził, że w jego ręce trafiło streszczenie jakiegoś listu znalezionego w Warszawie. Rzekomo jego autorem był jeden z członków Piotrogrodzkiego G P U, bezpośredni uczestnik tej samej tajnej operacji. Po raz pierwszy to świadectwo zostało ujawnione w jednej z krakowskich gazet, a teraz prezentował je szerokiej publiczności. Opowieść zaczynała się jak scena z powieści gotyckiej. Otwierają się ciężkie drzwi mauzoleum i przed naszymi oczami pojawiają się trumny cesarzy ustawione półkolem. Przed nami cała historia Rosji. Komisarz G P U, przewodniczący specjalnej komisji, wydaje rozkaz, aby zacząć od najnowszych pochówków. Pierwszy, według autora listu, otworzono grób Aleksandra trzeciego. Jego ciało, jak twierdzono, zachowało się doskonale. Z potężnej figury zdjęto wszystkie klejnoty i regalia, po czym szczątki przełożono do prostej drewnianej skrzyni. Takie same manipulacje przeprowadzono z innymi pochówkami.
Najwięcej kosztowności, jak oczekiwano, znaleziono w grobie Katarzyny Pierwszej, małżonki Piotra Wielkiego. Z jej grobowcem trzeba było się bawić najdłużej, a grób jej prawnuka, tajemniczego cesarza Aleksandra Pierwszego, rzekomo okazał się pusty. Nie było w nim szczątków, co, jak się wydawało, w pełni potwierdzało starą ludową legendę, że car nie zmarł w Taganrogu, ale zainscenizował swoją śmierć i wyruszył na wędrówkę po Rusi pod imieniem starca Fiodora Kuźmicza. Ale najstraszniejszy moment był jeszcze przed nimi. Kiedy komisja dotarła do grobowca zabitego przez spiskowców cesarza Pawła Pierwszego, nawet zahartowani czekiści zadrżeli z przerażenia. Makabryczne chwile, jak opisywał anonimowy czekista, przeżyli wszyscy członkowie komisji, gdy otwierali sarkofag Pawła. Otulający ciało zmarłego cara mundur zachował się wspaniale w najdrobniejszych szczegółach, ale głowa Pawła wywoływała koszmarne wrażenie. Rzecz w tym, że po jego tragicznej śmierci z rąk spiskowców jego zmasakrowaną twarz trzeba było pokryć pośmiertną maską woskową, aby można było przeprowadzić ceremonię pożegnania. Przez ponad sto lat spędzonych w krypcie od wahań temperatury i wilgotności maska ta stopiła się i spłynęła. A w resztkach żółtawego wosku prześwitywała zniekształcona twarz zabitego cara, wykrzywiona grymasem niewyrażalnego przerażenia. Widok był tak odrażający, że wszyscy uczestnicy tej ponurej procedury pospieszyli się jak najszybciej skończyć z tym pochówkiem. Srebrne i miedziane trumny arki rosyjskich cesarzy opróżniano jedna po drugiej, a ciała przenoszono do grubo ciosanych drewnianych skrzyń, które w liście pogardliwie nazywano korytami. Tak się złożyło, że w ostatniej kolejności otwierano grobowiec tego, który został pierwszy pochowany w soborze, Piotra Wielkiego. Car reformator spoczywał od razu w trzech trumnach, włożonych jedna w drugą, co bardzo utrudniało pracę mechanikom. Aby ułatwić zadanie, ciężki sarkofag postanowiono postawić pionowo, opierając go o ścianę, i zaczęto wiercić pokrywy jedna po drugiej. Kiedy robotnicy dotarli do ostatniej, wewnętrznej pokrywy, stało się coś niesamowitego. Nagle sama się otworzyła i przed oszołomionymi bolszewikami stanął cesarz Piotr w całej okazałości. Z zaskoczenia wszyscy się zachwiali i cofnęli. Cesarz był jak żywy. Jego twarz, mimo upływu, upływu dwustu lat, zaskakująco dobrze się zachowała i nie była dotknięta rozkładem. Świadek pisał: wielki car, który za życia wzbudzał w ludziach strach, jeszcze raz wypróbował siłę swojego groźnego wpływu na czekistach. Ale mistyczny moment trwał krótko. Podczas przenoszenia do drewnianej skrzyni ciało wielkiego cara, zakłócone kontaktem z powietrzem, nagle rozsypało się w proch. Na tym straszna praca czekistów dobiegła końca. Dębowe trumny ze szczątkami, zgodnie z tą historią, przewieziono do soboru Izaaka i spuszczono do jego podziemnych pomieszczeń.
A drogocenne arki ze srebra i miedzi wysłano w inne miejsce, najprawdopodobniej do przetopienia. Historia, od której mrozi krew w żyłach, przekazywana z ust do ust, obrastając nowymi szczegółami. Ale co, jeśli to wszystko to tylko umią, umiejętnie stworzona fikcja? Nadszedł czas, aby rozpocząć nasze śledztwo. Tak szczegółowe i barwne świadectwo opublikowane przez Nikołajewskiego wygląda na pierwszy rzut oka bardzo przekonująco, gdyby nie jeden niezwykle ważny fakt. Wszystkie informacje w tym artykule przekazywano w istocie przez osoby trzecie od innych osób trzecich. Sam Nikołajewski przeczytał o tym w krakowskiej gazecie, która z kolei powoływała się na jakiś anonimowy list znaleziony w Warszawie. Nikt z nich nie mógł osobiście uczestniczyć w ekshumacji. I to nie jedyny przykład. Podobne opowieści o otwieraniu carskich grobów wypływały w różnych źródłach i wszystkie miały jedną wspólną cechę – brak bezpośrednich świadków. Na przykład znana jest opowieść profesora Krasuńskiego. Wspominał: będąc jeszcze studentem, przyjechałem w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku do Leningradu do swojej ciotki, Anny Adamowny Krasuńskiej, poważnej uczonej biologa. Ona mi i zakomunikowała, że niedawno dokonywano otwarcia carskich grobowców. Szczególnie silne wrażenie, według jej słów, wywarł Piotr Pierwszy, którego ciało dobrze się zachowało i był bardzo podobny do swoich portretów. Na piersi leżał duży złoty krzyż. Jego oczywiście zabrano. Dokonywano konfiskaty kosztowności. Znając ciotkę jako bardzo poważnego człowieka, nie mogę dopuścić myśli, że to, co powiedziała, było oparte na pogłoskach. Mogła opowiedzieć tylko to, co jej było naprawdę wiadomo. Ale i tutaj widzimy ten sam schemat. Profesor opowiada słowa swojej ciotki, która z kolei skądś otrzymała tę informację. Podobna historia zawarta była również we wspomnieniach doktora nauk technicznych profesora Angelejko. Zapisał ją ze słów swojego kolegi z gimnazjum, Walentego Schmidta, którego ojciec rzekomo osobiście uczestniczył w tej samej ekshumacji. Znowu, ojciec kolegi tam był. Taką samą historię przekazywał i radziecki architekt Adamowicz i pisarka Nadieżda Pawłowicz. Ostatnia zapisała ją ze słów jakiegoś Borysa Kapłuna. I tutaj pojawia się interesujący szczegół. Ten Kapłun był bratankiem samego Mojżesza Urickiego, wszechmocnego szefa Piotrogrodzkiej Komisji Nadzwyczajnej. Co więcej, w tamtym okresie Borys Kapłun zarządzał pierwszym w mieście krematorium. To okoliczność zrodziła jeszcze bardziej ponurą wersję legendy. Jeśli otwarcia rzeczywiście dokonywano, to ciała carów zostały nie po prostu przewiezione do soboru Izaaka, ale potajemnie spalone. W sumie żadnej wiarygodności. Ciągła pajęczyna pogłosek, gdzie każdy powołuje się na kogoś innego. Żadnych oficjalnych dokumentów o ekshumacji cesarzy i książąt w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku nikt nigdy nie widział. Przez dziesięciolecia spór nie ustawał. Legenda przeciwko brakowi dokumentów.
Ale pod koniec dwudziestego wieku historycy i uczeni w końcu mieli szansę zajrzeć do wnętrza grobowców i poznać prawdę. Nowy rozdział w tej historii rozpoczął się już po rozpadzie Związku Radzieckiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pod Jekaterynburgiem znaleziono szczątki, przypuszczalnie należące do Mikołaja drugiego i jego rodziny. To wydarzenie ponownie wzbudziło zainteresowanie carskimi pochówkami i legendą o ich otwarciu. Do identyfikacji znalezionych szczątków potrzebny był materiał genetyczny bliskich krewnych. I oto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku podjęto decyzję o przeprowadzeniu oficjalnej, udokumentowanej ekshumacji w Soborze Pietropawłowskim. Wybór padł na grób wielkiego księcia Jerzego Aleksandrowicza, rodzonego brata Mikołaja drugiego. Ta procedura radykalnie różniła się od tej, którą opisywano w strasznych legendach. Wszystko działo się otwarcie, z udziałem duchownych, kryminalistyków i antropologów. Najpierw robotnicy ostrożnie zdjęli ciężki marmurowy sarkofag, który był tylko zewnętrznym nagrobkiem. Pod nim odkryto monolityczną płytę imponujących rozmiarów. Kiedy ją podniesiono, otworzyła się ceglana krypta, w której stała hermetyczna miedziana arka. Wewnątrz tej arki znajdowała się jeszcze jedna trumna, cynkowa, a już w niej ostatnia, drewniana, w której spoczywały szczątki carskiego brata. Krypta okazała się częściowo zalana wodą, ale naukowcom udało się jednak odkryć kości, które nadawały się do badań genetycznych. Próbki pobrano w obecności świadków, wszystko zostało dokładnie zaprotokołowane. A dwa tygodnie później szczątki wielkiego księcia z należytymi honorami pochowano na dawnym miejscu. W sprawie tego otwarcia wszystko było całkowicie przejrzyste. Istnieją niezbędne dokumenty, zdjęcia, wyniki ekspertyz, które przechowywane są w archiwach państwowych. A oto poszukiwania archiwalne jakiegokolwiek oficjalnego aktu o otwarciu grobowców w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku tak nic i nie dały. Dokumentów po prostu nie ma. Historyk Nathan Eidelman, który długie lata poświęcił poszukiwaniu najmniejszych wzmianek i autentycznych świadectw tej mitycznej ekshumacji, doszedł do wniosku, że znalezienie jakichkolwiek potwierdzających dokumentów jest praktycznie niemożliwe. Co więcej, sami pracownicy Muzeum Rezerwatu, twierdza Pietropawłowska, wszystkie te pogłoski zawsze nazywali nie inaczej jak bzdurą. Ale najpoważniejszy cios w legendę zadano w dwa tysiące piętnastym roku. W ramach nowego etapu śledztwa w sprawie identyfikacji szczątków rodziny carskiej znalezionych pod Jekaterynburgiem postanowiono otworzyć jeszcze jeden sarkofag. Ten, w którym spoczywał cesarz Aleksander trzeci. Ten sam, od którego zgodnie z legendą Nikołajewskiego rozpoczęło się rozgrabienie mauzoleum.
Przedstawiciele rosyjskiej cerkwi prawosławnej uczestniczący w procedurze zauważyli, że na marmurowym nagrobku rzeczywiście są niewielkie odpryski i uszkodzenia, które mogłyby świadczyć o tym, że kiedyś próbowano go przesunąć. Ale kiedy otwarto samą kryptę, wszystkich czekało zadziwiające odkrycie. Arka ze szczątkami Aleksandra trzeciego okazała się absolutnie nietknięta. Zachowały się nie tylko kości, ale i fragmenty munduru, a nawet ordery. Wszystko było na swoich miejscach. Te dwa otwarcia, przeprowadzone z zachowaniem wszystkich norm naukowych i prawnych, stały się najbardziej oczywistym i niepodważalnym dowodem na to, że straszne pogłoski o ekshumacji tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku to tylko legenda zrodzona przez burzliwe czasy. Wydawałoby się, że kropka postawiona. Ale zwolennicy mitu mieli jeszcze ostatni argument. Nawet po niepodważalnych dowodach znaleźli się sceptycy, którzy do dziś twierdzą, kości to może i na miejscu, ale nie są carskie. Ich, jak mówią, mogli podmienić. Przecież nie mógł się zabas- zabalsamowany zgodnie z wszelkimi zasadami trup Piotra Wielkiego, który rzekomo tak dobrze się zachował, po prostu rozłożyć do kości. Ale i tu można przytoczyć bardzo ważki argument. Sekret zachowania ciał poddanych balsamowaniu polega nie tylko na samej początkowej procedurze, ale i na stałej, dokładnej pielęgnacji. Najlepszym przykładem jest ciało Włodzimierza Iljicza Lenina w mauzoleum. Opiekuje się nim przez dziesięciolecia całe naukowe laboratorium. Utrzymywany jest ścisły reżim temperatury i wilgotności, przeprowadzane są regularne prace profilaktyczne. Gdyby o ciało wodza światowego proletariatu nie dbano przez te wszystkie lata, ono by też dawno się rozłożyło, zamieniając się w proch. W warunkach zaś wilgotnej i zimnej krypty soboru Pietropawłowskiego, bez jakiejkolwiek pielęgnacji, nawet najbardziej umiejętnie zabalsamowane ciało było skazane na stopniowe zniszczenie. Tak więc nic dziwnego w tym, że od cesarzy zostały tylko kości, nie ma. Tak rodzą się i umierają historyczne mity. Legenda o otwarciu carskich grobowców była żywym produktem swojej epoki. Zrodziła się z chaosu wojny domowej, z realnych przypadków rozgrabienia cerkwi, z totalnej tajności i wszechmocy organów G P U N K W D i z całkiem zrozumiałego pragnienia emigracji, aby demonizować bolszewicką władzę, przypisując jej jeszcze i akt bluźnierczego wandalizmu. Ta historia okazała się tak barwna i makabryczna, że kontynuowała życie własnym życiem przez wiele dziesięcioleci, nawet gdy bezpośrednich świadków już nie było. Ale fakty, rzecz uparta. I dziś możemy z pewnością powiedzieć, wbrew wszystkim strasznym legendom, wieczny spoczynek rosyjskich cesarzy najprawdopodobniej tak i nie został zakłócony przez nocnych gości w skórzanych kurtkach.
Ich skarby okazały się nie złotem i diamentami, a samą historią, która i po dziś dzień przechowuje swoje tajemnice pod marmurowymi płytami Soboru Pietropawłowskiego. Aby i dalej oddzielać historyczną prawdę od najbardziej porywających mitów i poznawać nieznane karty przeszłości, subskrybujcie nasz kanał i polubcie to nagranie. Postaramy się przekazać każdemu widzowi prawdziwą historię, ukrytą za zasłoną czasu i domysłów.